I'm starting to feel away.
Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z takim weekendowym vlogiem. Wydaje mi się, że wcześniej czegoś takiego za bardzo nie nagrywałam, więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. W każdym razie spędzicie sobie razem ze mną ten weekend. Nie mam jakichś takich szczególnych planów, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale i tak mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Mam teraz małe problemy z nagrywaniem, bo psuje mi się kamera. Oczywiście bardzo się z tego powodu cieszę. W każdym razie jak sobie spokojnie nagrywam, to w trakcie tego nagrywania wyskakuje mi błąd karty pamięciowej i usuwa mi po prostu fragmenty. I ja wiem, że to nie jest wina karty pamięciowej, bo jest to nowa karta, niedawno ją kupiłam i po prostu coś jest chyba już nie tak z tą wejściówką, z tym wejściem na tą kartę, bo no cały czas się to wyciąga, żeby przerzucać te fragmenty na laptopa i to montować, więc no miało prawo się tam już coś zepsuć, ale fajnie by było, jakby to jednak działało, bo no nie wiem, jak będzie wyglądało teraz to nagrywanie, ale trzymajcie kciuki, żeby wszystko było w porządku. Rano byłam na paznokciach i w końcu mam nowe, ładne paznokcie. Ładne, czyli jasne, bo tamte dostawałam już przy nich nerwicy. Ja jednak nie mogę mieć takich mocnych kolorów czy coś tego typu, tylko takie jasne, bo no jednak ja mam małą rękę, małą płytkę paznokcia i to po prostu wygląda dziwnie, więc w końcu są nowe paznokcie, które bardzo mi się podobają. Zamówiłam sobie drugą część Zanim wystygnie kawa i przyszła mi, także będę czytać. Jest to literatura piękna i wydaje mi się, że wcześniej za bardzo nie czytałam takich książek, ale ta bardzo mi się spodobała, więc przeczytam pozostałe części i nawet wypatrzyłam sobie kilka książek z tej literatury pięknej, które też chciałabym przeczytać, ale wiadomo, na razie nie kupuję, bo tam z tyłu jest bardzo dużo książek, które pasowałoby mi w końcu przeczytać, ale tak, czytam teraz to i teraz na tych odcinkach będę Wam dużo mówiła o tych książkach, bo motywuje mnie to do czytania faktycznie tych książek, więc mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Ogarnęłam sobie w końcu notatki z polskiego i teraz robię je na bieżąco. Co prawda dalej nie poprawiłam tego napisu, ale jakoś tak nie czuję potrzeby. Wracając, mam już wszystkie notatki i prezentują się one w ten sposób. Oczywiście tutaj jakieś tam wklejanki, tutaj zostawiłam miejsce na wklejankę, bo muszę sobie poszukać jakąś inną na internecie, bo tamta jest jakaś taka krzywa.
Coś takiego, takie i podobają mi się te notatki, są spoko. A teraz będę sobie robić notatkę z biologii, bo pani raczej będzie pytać, więc pasuje sobie jakąś notatkę tam ogarnąć. I też za tydzień mam kartkówkę, mega fajnie, układ pokarmowy. Trochę się boję tego układu pokarmowego, ale będzie dobrze. Dobra, jednak nie będzie dobrze, bo te wszystkie monosacharydy i tak dalej to ciekawie <laughs> będzie.
Strings attached, maybe we could take that back, make it what it isn't. I wanna be with you. We just get along so well. Want you, baby, to myself. You know we get together, why we pass it up? I think I want forever. Maybe we find some luck. Maybe we find some love. Maybe it's all us. But am I crazy for trying? And I'm crazy for you.
Skończyłam robić tą notatkę z biologii i umiem prawie cały temat i teraz pojedziemy sobie na zakupy. Możliwe, że rozglądnę się za jakimiś takimi świątecznymi dekoracjami, bo już są, a potem raczej nic nie będzie albo po prostu nie będzie nic fajnego, więc jedziemy na zakupy.
Am I crazy for trying? And I'm crazy for you. Am I crazy for trying? And I'm crazy for you. You, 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 you. And I'm crazy for you. You, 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 you. Am I crazy for trying? And I'm crazy for you.
Maybe it's crazy I love you.
Mamy kolejny dzień. Wczoraj wróciłam może tak nie do końca późno, ale było już ciemno przez tą kochaną zmianę czasu. Uwielbiam. W każdym razie stwierdziłam, że dzisiaj pokażę Wam, co wczoraj kupiłam. I jeszcze zanim zaczęłam nagrywać, to tak zastanawiałam się, czy mam jakieś paczki do pokazania. I to jest chyba pierwszy raz, jak nie będę pokazywała żadnych paczek, bo no teraz nic nie mam, ale w tym tygodniu przyjdą mi takie fajne rzeczy, że ja jestem tak podekscytowana i nie mogę się doczekać, aż to wszystko przyjdzie, bo naprawdę są to bardzo fajne rzeczy i też cieszę się, że w ogóle no coś takiego dostanę. No i co? Przechodzimy do tego haulu zakupowego. Zaczniemy sobie może od Kika i kupiłam sobie taką fajną wróżkę, czy tam aniołka, bardziej aniołka, bo to święta to chyba aniołek, a nie wróżka. I co jest w tym fajnego, to jest to, że ona się świeci, tutaj pod spódniczką ma włącznik i tak to wygląda. No nie widać tego, bo jest jasno, ale bardzo ładnie wygląda i tak, bardzo ładna jest. Kolejna rzecz, również z Kika, czyli taki krasnal i on w ogóle wyszedł mnie chyba sześćdziesiąt złotych, a normalnie kosztuje sto dwadzieścia, bo był na promocji i jeszcze te rzeczy, które były na promocji, były na akcji trzydzieści procent, więc ciekawe. I tak on się właśnie prezentuje, niestety nie świeci się, a szkoda.
I teraz tak się zastanawiam, bo w sumie to są rzeczy w kolorystyce różowej i czy wystrój świąteczny w kolorystyce różowej będzie wyglądał dobrze? Nie wiem, możecie mi napisać, co wy o tym sądzicie, bo jest wiele innych i też fajnych krasnali, tyle że one nie są różowe, bo bardziej wzięłam go pod to, żeby pasował do tej wróżki. I jest wiele innych fajnych krasnali. Teraz się tak zastanawiam, czy go czasem nie oddać, więc napiszcie, co sądzicie o różowej kolorystyce dekoracji świątecznych. No i kolejna różowa rzecz również z Kika, czyli taka głowa krasnala. To jest chyba jakaś, nie wiem, bombka albo zawieszka, cokolwiek, ale ja to wzięłam na lampkę i się świeci. Były też inne kolory, fajne bardzo. No i już ostatnia rzecz i akurat musiała mi się rozładować kamera, więc bardzo się z tego powodu cieszę. W każdym razie jest to taki domek, kupiłam go w Empiku i też się świeci. I ja bardzo lubię takie świecące się rzeczy, bo fajnie to wygląda, szczególnie jak jest wieczór i no taki klimat to tworzy, więc jestem z tego bardzo zadowolona i szkoda, że ten brokat się sypie. Nie lubię brokatowych rzeczy przez to, ale są bardzo ładne. W ogóle ostatnio jest bardzo dużo dekoracji w takiej kolorystyce, że wiecie, biały i tam jakieś elementy złote. I ja jestem bardziej taka, że wolę srebro, ale no te dekoracje bardzo mi się podobają, więc nie wiem, co się ze mną dzieje, ale zaczyna mi się podobać złoto. Dziwne. No i to były wszystkie rzeczy z tego haulu zakupowego i co mogę Wam teraz powiedzieć? Mogę Wam powiedzieć jedną taką fajną rzecz, no może nie do końca. W środę jadę do Zakopanego i spokojnie, nie w góry, tylko do poradni, bo mam w końcu termin, jadę z moją świetną skoliozą i zobaczymy, co będzie dalej z moim gorsetem, czy dalej mam go nosić tak cały czas, czy może już będę ściągać. Mam nadzieję, że będzie już etap ściągania, bo chciałabym się fajnie ubierać i w ogóle, a ten gorset mi to trochę uniemożliwia. W każdym razie zobaczymy, co z tego będzie. Postaram się też w tym tygodniu nagrać taki tygodniowy odcinek, w sensie no tygodniowy vlog, bo ostatnio za bardzo mi to nie wychodziło, przez to, że miałam strasznie dużo sprawdzianów i kartkówek, a teraz jest w miarę tak luźno i wydaje mi się, że ten tydzień będzie fajny i postaram się teraz nagrać takiego fajnego vloga. No i co, trzymajcie za mnie kciuki, żeby tam, nie wiem, okazało się, że jestem prosta, w co wątpię, ale tak. Ostatnio sobie robiłam takie jakby porządki w toaletce, ogarniałam kosmetyki, bo wiadomo, tam czasami coś może się ubrudzić i mam tutaj korektor Znam. Ja bardzo te korektory lubię, tyle że czasami one mają coś nie tak z tym opakowaniem, a raczej z tym takim plastikowym czymś, co jest pod tą zakrętką. I często miałam tak, że po prostu tam była jakaś taka szpara i ten korektor wypływał w tamtym miejscu i teraz też tak miałam, tyle że no tyle już tego korektora mi tam wypływało, że stwierdziłam, że to wytrę.
I no, stało się coś takiego. Zostało mi tyle tego plastikowego czegoś, czyli tylko połowa. I wylewa się to jeszcze bardziej, a tego korektora jest naprawdę... Korektora? Korektoru jest bardzo dużo. I no, wygląda to teraz w ten sposób. Jest fajnie, nie powiem, że nie. Będę teraz czytać tą książkę. Wczoraj to czytanie jakoś tak nie za specjalnie mi wyszło, ale dzisiaj nadrobię i mam zamiar przeczytać cały ten rozdział, czy tam historię, no, do tej strony i też zacząć tą historię. I zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam też takie fajne znaczniki, ten kolor bardzo pasuje do okładki. I w tamtej książce zaznaczyłam tylko jeden fragment, bo jakoś za bardzo nie mam tutaj co do zaznaczania, bo ja nie zaznaczam jakichś takich cytatów albo smutnych fragmentów, wolę jakieś takie śmieszne, słodkie i tak dalej, więc zobaczymy, co tutaj będzie. Nie odzywałam się do Was, ponieważ uczyłam się mojej ukochanej biologii, bo chcę dobrze napisać tą następną kartkówkę. Co prawda jest ona dopiero w następnym tygodniu, nie w tym, tylko jeszcze w następnym, ale stwierdziłam, że zacznę się już uczyć, bo tego jest sporo. I myślę, że to będzie już na tyle w tym odcinku, także mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!